Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku cyklu Pamiętnik z kryzysu. Jako że słońce prawie już wstało i czas na siłownię, to pomyślałem, że po drodze nagram Wam małe intro. Dla nowych widzów informacja, że na stronie nieinwestuj.pl jest do pobrania darmowy rozdział książki, a dla wszystkich będę miał niespodziankę na koniec odcinka, więc kto dotrwa do końca, zostanie nagrodzony. W sumie ten, kto przewinie, też zostanie nagrodzony. No ale to tak jak w prawdziwym życiu, które nagradza albo wytrwałość, albo bycie cwanym, więc prawa natury zostaną zachowane. A ja zapraszam na odcinek.
A dzisiaj kontynuujemy nasz spacer po Chalkidzie, tym razem w odwrotnej kolejności od tej ładnej części do tej gorszej w okolicach dworca. A dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od narzekania na amerykańskiego konsumenta, który nie ma pieniędzy, bo dociskają go m.in. wysokie stopy procentowe i powoli rosnąca stopa bezrobocia. Co prawda nie jest ona jeszcze jakaś olbrzymia, ale sobie powoli rośnie. Jak widzimy na wykresie od Fedu, każda recesja nam się zaczynała od lekko rosnącego bezrobocia, które przed recesją nie było zresztą wcale bardzo wysokie, ale dynamicznie rosło już w trakcie recesji. No ale wróćmy do konsumenta. To, że ma węża w kieszeni, widać m.in. po wynikach niektórych spółek. Takim koronnym dowodem jest chyba tutaj McDonald's, który jest symbolem takiego amerykańskiego fast foodu i takiego szybkiego i bardzo komercyjnego stylu życia. Co prawda znowu spadki przychodów sieci nie były jakieś dramatyczne, ale przebiły oczekiwania, które wskazywały na spadek sprzedaży globalnej o 0,5%, podczas gdy rzeczywisty spadek sprzedaży to 1%. W samych Stanach Zjednoczonych było to 0,7% spadku, a na globalnych rynkach 1,1%. Zauważalny spadek odwiedzin w restauracjach McDonald's próbował skompensować poprzez podniesienie cen, żeby utrzymać wyniki finansowe, ale jak widać, na niewiele się to zdało. Pytanie tylko, czy sama idea fast foodu nie kłóci się z wysokimi cenami za takiego zwykłego burgera, który z założenia ma być szybki i tani. Chociaż trzeba tutaj oczywiście uczciwie przyznać, że sam McDonald's nie ma łatwo, bo rosnące koszty prowadzenia działalności, w tym pensja minimalna, przekładają się na wzrost cen, jakie mogą zaoferować swoim klientom, co zabija ich konkurencyjność, no i biznes sam w sobie. Przykładem jest tutaj restauracja w San Francisco, restauracja McDonalda, która po 30 latach działalności musiała niestety wywiesić szyld z napisem zamknięte na zawsze. No i oczywiście takie szaleństwo podnoszenia cen ma swoje granice, bo nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie płacił na przykład 100 zł za bułkę z kotletem, niezależnie od tego, jak ładnie będzie zapakowana. Więc może tutaj dojść do sytuacji, gdzie przetrwają tylko dwa typy restauracji. Te najgorsze, które wszystko robią dosłownie po kosztach i klienci się na to godzą, albo te z górnej półki, gdzie marża pozwala na wchłonięcie kosztów, a klient jest skłonny do tego, żeby zapłacić za miłą atmosferę czy ładny wystrój. W odstawkę natomiast pójdą knajpy te ze średniej półki, które starały się zaoferować taką przyzwoitą jakość za przyzwoitą cenę. Podobne problemy spotkały zresztą działające na tym samym rynku Subwaya, który właśnie zwołał nadzwyczajne spotkanie franczyzobiorców, po tym jak się zorientowali, że sprzedaż spadła im od 5 do 10% rok do roku w zależności od lokalizacji. Do tego dochodzą wyniki takich spółek jak Disney, który radzi sobie nie najgorzej, ale dużo gorzej od optymistycznych projekcji samego Disneya, szczególnie jeśli chodzi o subskrypcję Disney+. Obrazu amerykańskiej mizerii niech dopełni jeszcze informacja, że osób pracujących na kilka pełnych etatów jest obecnie najwięcej w historii zbierania tych danych, z czego by wynikało, że bezrobocie w Stanach jest dalej niskie, bo jeden Amerykanin ma dwie prace, bo inaczej mu się budżet domowy nie spina. Nic dziwnego, że nie ma czasu zatem na przesiadywanie w McDonaldach czy oglądanie Disney+. A jak w Stanach jesteśmy, to ciekawostka związana z amerykańskimi wyborami prezydenckimi. Jak pewnie słyszeliście, Elon Musk zdecydował się na przeprowadzenie wywiadu z Donaldem Trumpem na swojej platformie X, kiedyś Twitter, i wywołało to niemały postrach wśród wszystkich mediów miłujących pokój. Doszło nawet do tego, że komisarz Unii Europejskiej do spraw rynku wewnętrznego i usług, Thierry Breton, napisał do Elona list, w którym domaga się cenzurowania treści wywiadu, który jeszcze wtedy się nie odbył. W sumie nawet można pokusić się o zastraszenie Elona poprzez groźby nałożenia na niego kar finansowych. Na szczęście Elon odpowiedział na szantaż w bardzo swoim stylu i kazał się komisarzowi, a zresztą sami zobaczcie. To pokazuje, jakie rzeczywiste intencje ma Unia Europejska, która najchętniej chciałaby kontrolować przekaz medialny i w sumie bardzo chętnie trzymałaby każdego poddanego na bardzo krótkiej smyczy. Na szczęście reakcja Elona była zbieżna z odczuciami większości ludzi, więc okna Overtona nie udało się tym razem za bardzo przesunąć, ale to tylko kwestia czasu, kiedy spróbują ponownie. Efektem wpadki z przesuwaniem tego okna było to, że nawet rzecznik Komisji Europejskiej musiał się odciąć od absurdalnych wymagań komisarza i wytłumaczyć go, że celem nie było zastraszanie Elona, ale wyrażenie ogólnego zaniepokojenia i nie miało to zupełnie na celu wpływanie na wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych. Jednym słowem, dobrze się dzieje, że mamy miliarderów, którzy stają w obronie zwykłych ludzi przed mackami rządów. Zostawmy na razie Stany i lećmy na drugą stronę Pacyfiku, bo nie możemy nie wspomnieć o naszej Godzilli, która została wypuszczona na wolność, czyli Japonii i tego, co nawyrabiali w ostatnich dniach. Tak jak rozmawialiśmy sobie w poprzednich odcinkach, że wzrost bezrobocia w Stanach Zjednoczonych, czyli wzrost prawdopodobieństwa cięcia stóp i podniesienie stóp procentowych w Japonii spowodują uśmiercenie carry trade. No i to się właśnie stało na naszych oczach. A na czym dokładnie polega zakończenie carry trade? Na pozbyciu się aktywów, które się kupowało za tanie jeny na innych rynkach i skupienie za to jena, żeby spłacić pożyczkę. Rozmawialiśmy sobie o obligacjach, bo to jest taki no-brainer i najłatwiejszy trade do wytłumaczenia przy różnicach oprocentowania, ale jak się okazuje, nie tylko obligacje były kupowane przez inwestorów korzystających z carry trade. Kiedy rynek zorientował się, że japońska waluta nagle potężnie zyskuje względem dolara, to potencjalne zyski błyskawicznie zmieniły się w break-even A nawet w straty, bo przecież żeby zarobić na tak małych różnicach jakieś przyzwoite pieniądze, no to trzeba się mocno zalewarować. A mocno zalewarowane pozycje bardzo szybko mogą pokazać spore zyski, no jak i niestety spore straty. Lewarowanie w takim przypadku polega na tym, że pożyczamy kapitał pod zabezpieczenie zaledwie jego części, czyli na przykład z naszej kieszeni wykładamy 1000 dolarów i jest to zabezpieczenie końcowej kwoty o wartości 10 tysięcy dolarów. Jeśli od tej pozycji o wartości 10 tysięcy dolarów nasza inwestycja wzrośnie o 10%, czyli 1000 dolarów, to nasz faktyczny zysk od zainwestowanej kwoty wychodzi 100%, bo zainwestowaliśmy tylko 1000 dolarów, a po 10% wzroście wyjmujemy drugie 1000 dolarów. Oczywiście w drugą stronę działa to zupełnie identycznie. Jeśli nasza pozycja o wartości 10 tysięcy dolarów spadnie o 10%, to z naszego początkowego depozytu w wysokości 1000 dolarów zostanie 0 dolarów, czyli tracimy wszystko i to jest ten słynny margin call, gdzie musimy albo uzupełnić depozyt, czyli dopłacić pieniądze, albo nasza pozycja zostanie zamknięta, żeby nie powodować strat po stronie pożyczającego pieniądze. I to właśnie widzieliśmy na giełdach w ostatnich dniach. Bo jak się okazuje, nie tylko obligacje cieszyły się popularnością wśród inwestorów carry trade, ale również akcje i krypto. Więc mieliśmy taką samonakręcającą się katastrofę ze sprzężeniem zwrotnym. Im bardziej rynek spadał, tym więcej pozycji opartych na lewarze musiało zostać zamkniętych, co powodowało, że więcej pozycji musiało być zamkniętych, no i tak dalej. I taka karuzela wycisnęła z rynku 6,4 tryliona dolarów wartości, które po prostu sobie wyparowało. A że taki carry trade był bardzo popularny, widać chociażby w danych dotyczących pożyczek, co macie teraz na wykresie, gdzie wartość pożyczek w jenie osiągnęła ponad 200 trylionów jenów. Ponadto warto pamiętać, że Bank Japonii jest właścicielem około 80% japońskich ETF-ów oraz około 7% całego japońskiego rynku akcji. Żeby dopełnić obraz wypaczenia, to japoński bank posiada też około 55% rządowych obligacji, więc zmiany na rynkach najbardziej dotkną sam bank, dlatego obchodzą się ze stopami jak z jajkiem. Co ciekawe, złoto zupełnie nie zareagowało na spadki na papierach wartościowych, tak jakby te ryzykowne transakcje nie były w tych samych portfelach co złoto, mimo że cała reszta rynku papierów wartościowych leciała solidarnie w dół w poszukiwaniu płynności. A jak już przy złocie jesteśmy, to warto zwrócić uwagę, że praktycznie wszystkie czynniki fundamentalne dla wzrostu złota się już spełniły i metal ten nie miał siły przebicia 2,5 tysiąca dolarów i tak sobie kilka razy uderzał w opór, co zresztą widzicie tu na wykresie, aż w piątek postanowił zakończyć notowania na poziomie 2506 dolarów. A jak już wiemy, rosnąca cena złota nie wróży nic dobrego, bo złoto uważane jest za bezpieczną przystań na złe czasy, więc trzymajmy kciuki, żeby to była tylko odpowiedź na potencjalne cięcie stóp przez Fed, a nie na coś gorszego. A wracając do jena, to to sobie, o czym sobie mówiliśmy ostatnio, że słaby jen jest dobry dla nas, bo możemy tanio kupować. Przełożyło się nie tylko na promocję na japońskich zegarkach, ale także na wyniki na przykład Toyoty, która pokazała rekordowe kwartalne wyniki między innymi właśnie dzięki taniemu jenowi. Sprzedaż kwartalna urosła o 12% do 11,8 tryliona jenów, a zyski do 1,33 tryliona jenów. Co warto odnotowania, to to, że zarobki w obcych walutach i warunki inwestycyjne są brane pod uwagę również przez japońskie firmy i one też stają przed dylematem, czy ściągnąć te pieniądze do Japonii i próbować na miejscu wykrzesać parę procent, czy lepiej zostawić te pieniądze za granicą i tam je reinwestować. Dlatego Japonia króluje, jeśli chodzi o własność amerykańskich obligacji. W rękach Japończyków jest ponad trylion dolarów zamrożonych w papierach emitowanych przez amerykański rząd. Dlatego tak ciekawie będzie się oglądało to, co teraz się dzieje między bankami centralnymi, gdzie wszyscy wszystkim patrzą na ręce i zastanawiają się, kto pierwszy pociągnie za spust. Japończycy już pokazali, gdzie chcą iść i że planują podwyższać stopy przy słabej gospodarce, co nie do końca może się okazać dobre dla długotrwałego rozwoju Japonii. No ale w końcu przyszedł rachunek do zapłacenia za ekscentryczną politykę monetarną, no i ktoś będzie musiał ten rachunek zapłacić. Natomiast paczka ostatnich danych ze Stanów Zjednoczonych okazała się na tyle dobra, że rynek coraz bardziej skłania się w kierunku wrześniowej obniżki stóp procentowych. Jeśli tak się stanie, to ciśnienie na japońską walutę będzie mniejsze, bo różnica w stopach procentowych przestanie być tak ekstremalna. Jest to tyle ciekawe, że Japonia jest w odwrotnej <laughs> sytuacji do reszty świata. Starała się wywołać inflację, kiedy cały świat z nią walczył, a teraz stara się podnosić stopy, kiedy cały świat chce je obniżać. Na obniżkę zdecydował się już Bank Nowej Zelandii i zaskoczył rynek obniżką z 5,5% na 5,25% i zapowiedział, że będą kolejne obniżki, jeśli inflacja będzie zbliżać się do celu inflacyjnego. Jeszcze rzućmy szybko okiem tam na nasz ulubiony wskaźnik recesyjny, czyli krzywą rentowności. A ma się całkiem nieźle, dosłownie kilkanaście dni temu zbliżył się do zera na wartość niewidzianą od bardzo dawna, a konkretnie o wartość 0,04%, więc jesteśmy już bardzo blisko normalizacji krzywej rentowności i tego, kiedy zacznie się robić naprawdę ciekawie. Może, ale tylko może się to pokrywać z końcem carry trade, który dostarczał płynność i zasilał dynamiczne wzrosty na giełdzie, który tak naprawdę był ciągnięty przez zaledwie kilka spółek, tak zwaną wspaniałą siódemkę, która teraz może mieć problemy ze spełnianiem oczekiwań, które rosną jeszcze szybciej niż cena ich akcji. Tutaj macie wykres tego, jak przedstawiają się oczekiwania wzrostu dla wspaniałej siódemki. A wspaniała siódemka to jest Amazon, Apple, Tesla, Microsoft, Meta, Alphabet i Nvidia, kontra reszta indeksu S&P 500. A jak jeszcze głębiej spojrzymy na te dane, to się okazuje, że 5 spółek odpowiada za 20% kapitalizacji amerykańskiej giełdy.
Więc pogorszenie się wyników w zaledwie tych kilku spółkach z samej góry może się przełożyć na spadki na całych indeksach, nawet jeśli mniejsze spółki będą radzić sobie dobrze. Dodatkowo mamy w związku z tym ciekawą sytuację, gdzie firmy w Stanach Zjednoczonych ogłaszają najwięcej bankructw od 2012 roku, a Nvidia, Microsoft i Apple odpowiadało 33% amerykańskiego PKB, więc wygląda na to, że słynne polockdownowe odbicie, na które wszyscy liczyli, ma kształt coraz większej litery K. Miałem w tym odcinku nie mówić nic o dopłatach do kredytów, bo gadamy sobie o tym co <laughs> odcinek, no ale się nie da, a wynika to z ciekawostki z amerykańskiego rynku nieruchomości. Jak u nas już wszyscy od lewej do prawej zdążyli skrytykować dopłaty do kredytów i jakiekolwiek dopłaty do mieszkań, to Amerykanie się dopiero budzą i Kamala Harris, kandydatka na prezydenta z ramienia demokratów, zapowiedziała dopłaty jako odpowiedź na pogarszające się warunki na zakup domów. Oczywiście populistyczną odpowiedzią jest rozdawać wszystkim pieniądze i ten, kto się załapie na początku, to faktycznie kupi dom czy mieszkanie, ale reszta zostanie z wyższymi cenami i jeszcze gorszą dostępnością mieszkań. Dokładnie tak jak stało się u nas z dopłatami do kredytów. A jakby szkodliwych pomysłów było mało, to Kamala wpadła jeszcze na pomysł regulacji cen. To wszystko pod pretekstem tego, że firmy, złe firmy, specjalnie zawyżają ceny, powodując inflację, którą najbardziej odczuwają biedni. Jak jakiemuś politykowi kończą się pomysły na rozwiązanie problemów, no to zawsze jest ustawa, którą można problem uregulować, na przykład zakazać bezrobocia albo bezdomności, to na pewno zawsze zadziała. I pomysł jest o tyle smutny, że to już teraz wiadomo, jakby się skończyło, a skończyłoby się niedoborami i pustymi półkami. Jak już kiedyś Wam wspominałem, że jedną z przyczyn upadku Imperium Rzymskiego było wprowadzenie przez Dioklecjana prawa dotyczącego właśnie kontroli cen. Tam była cała lista różnych cen maksymalnych, w efekcie czego zboża nie opłacało się w Rzymie sprzedawać i tak powstały niedobory, a ludzie z Rzymu zaczęli po prostu wyjeżdżać. Z kolei zupełnie odwrotnym przykładem, gdzie prawo kontroli cen zostało usunięte, jest Argentyna. W 2020 roku poprzedni lewicowy prezydent przedstawił prawo, które miało, tak samo jak w przypadku propozycji Harris, zatrzymać skutki inflacji. Miało się tak stać przez to, że właściciele nie mogli podnosić cen częściej niż raz na 12 miesięcy, a wynajem miał być podpisywany na co najmniej 3 lata. To oczywiście sprawiło, że dostępność mieszkań drastycznie spadła, bo właścicielom nie chciało się bawić w wynajem przy inflacji sięgającej 211%, bo w takiej sytuacji pewnie by koniec końców dokładali do interesu, więc woleli trzymać te mieszkania puste. Teraz po wyrzuceniu tego prawa do śmieci dostępność mieszkań na rynku się zwiększyła i to nie jakoś delikatnie, ale prawie o 200%. A tym samym ceny musiały zostać urynkowione, co bardzo ucieszyło Argentyńczyków, którzy wcześniej nie mogli sobie pozwolić na mieszkanie, bo po prostu ich nie było. Na koniec jeszcze świeża, aczkolwiek smutna informacja o fundacji rodzinnej. Nie chodzi mi tu o jakąś konkretną fundację, ale o samą konstrukcję.
Sama idea takiej fundacji powstała na wzór takich fundacji z krajów zachodnich, a ma to w dosyć prosty sposób umożliwiać budowanie majątku rodzinnego i zapobiegać jego rozdrabnianiu, a tym samym sprawieniu, że staje się on nieefektywny. Dzięki takiej fundacji na przykład zarządzanie firmami, które są własnością takiej fundacji, staje się dużo łatwiejsze w przypadku śmierci właściciela, bo ciągłość fundacji jako osoby prawnej jest nieprzerwana. Dzięki temu unikamy postępowań spadkowych, które mogą się ciągnąć latami, a w tym czasie sam majątek mógłby się zdegradować, a firmy upaść. No wszyscy wiemy, jak to wychodzi w kłótniach rodzinnych, że najlepiej z rodziną się wychodzi na zdjęciach, a niekoniecznie w biznesie. Dlatego też, żeby ucywilizować takie budowanie majątku rodzinnego i powstrzymanie jego ucieczki do krajów zachodnich, gdzie takie trwory istnieją już od wielu lat, jak w Szwajcarii czy Liechtensteinie, no nasi politycy postanowili i u nas taką strukturę stworzyć i powołać ją do życia. Jednak już po roku dostaliśmy kolejny dowód, że ufanie naszemu państwu to jest zajęcie dla ciężkich gamoni i to zupełnie niezależnie od opcji politycznej. Każda partia polityczna, przynajmniej w naszym uniwersum, ma perspektywę tylko do najbliższych wyborów, więc coś tak abstrakcyjnego jak fundacja rodzinna, która miałaby działać na przykład 100 lat, no jest poza spektrum percepcji przeciętnego polityka. Efektem takiego podejścia jest to, że zaledwie po roku funkcjonowania takiej fundacji rodzinnej już nasi politycy wprowadzają do niej zmiany, do zasad funkcjonowania takiej fundacji. Oczywiście zmiany są niekorzystne dla fundacji, fundatora i jej beneficjentów. Dlatego po raz kolejny zachęcam do tego, żeby nie ufać państwu nawet w najmniejszym zakresie i należy dążyć do maksymalnej niezależności i budowania swojej odporności na państwo, jak na przykład odporność na państwowe majstrowanie przy wartości pieniądza poprzez jego paniczny dodruk. I tak dochodzimy do obiecanego prezentu, związany jest on właśnie ze złotem. W związku z najnowszymi aferami z kupowaniem złota przez internet i tym, że masa osób skłonna jest skusić się na złoto tańsze o dosłownie parę złotych, ale za to od firmy zarejestrowanej w garażu w Radomiu, to mam dla Was kod na darmową wysyłkę od Mennicy Inwestorów, więc będziecie mogli zaoszczędzić te kilka czy kilkanaście złotych na dostawie, ale za to kupicie złoto w sprawdzonym miejscu. Kod to dostawa, który musicie podać podczas składania zamówienia. Niestety nie jest to żadna współpraca, więc guzik z tego mam, ale prezes Mennicy Inwestorów zgodził się zrobić coś dobrego dla ludzkości, więc korzystajcie, póki jego dobroć trwa i kod jest aktywny, bo nie mam zielonego pojęcia, jak długo nasz Dzień Dziecka będzie obowiązywał. Tyle na dziś, dziękuję za wspólny spacer i do zobaczenia niebawem.